To jest rozmowa i wyjątkowi goście. Mogę powiedzieć, że tacy z Roztocza, prawda? Chociaż tak naprawdę Kasia Machałek i Łukasz Machowski, twórcy filmu Dzień i Noc, bardzo stąd i bardzo o Roztoczu i o kobietach z Roztocza. Ten film stworzyliście około niecałe dwa lata temu. On miał taki specjalny pokaz tutaj w Biłgoraju. No i przez ten czas, kiedy się nie widzieliśmy, ten film był pokazywany przez Was w Polsce, miał premierę polską, premierę światową i bardzo jesteśmy ciekawi, ja jestem ciekawa, jak on żył, jak się wkomponował właśnie w te inne światy niż roztoczański.
No co na początku, e, dwa lata temu był pokaz e, w Biłgoraju.
Mhm.
Był to pokaz specjalny, zamknięty, przedpremierowy, tylko dla e, ludzi zaangażowanych w produkcję, więc wszystkich koproducentów, sponsorów, e, wszystkie lokalne gminy, które nam pomagały i finansowo, i też e, no, na przykład zbudowały jak niektóre stodołę i spaliły.
Którą spaliliście.
<laughs> Tak, dokładnie.
<laughs>
E, dla aktorek, dla pań tutaj z zespołu e, Aleksandrowiacy i, i pani Janiny i, i z zespołu śpiew- Tak, była.
Tak. Pani Janina była też, prawda, wtedy obecna.
Mhm, tak, zespołu śpiewaczego z Rudy Solskiej.
Mhm.
No i to naprawdę była niesamowita premiera. Były czerwone dywany, też mogliśmy liczyć na wsparcie wielu ludzi stąd, żeby to było jak najbardziej celebrowane.
Tak. Mhm.
I w sumie z Łukaszem się śmiejemy, że poczuliśmy, że to jest prawie jak nasze wesele, prawda?
Dokładnie tak.
<laughs> Tak, pan Henryk Kaproń udostępnił nam później też w Oprze właśnie zrobił przepiękny bankiet.
Mhm. W Oprzy, prawda? Mhm.
Wszyscy siedzieli na snopkach siana, było w ogóle lampeczki, panie z Aleksandrowa śpiewały, była żurawinowa nalewka, także bardzo roztoczańsko i pięknie.
Mhm. Tak. Tak jak w waszym filmie.
Tak, dokładnie.
Tak jak opowiadałaś, to właśnie tak sobie poczułam, że to tak jak w Dniu i Nocy w tym filmie, gdzie też jest wspólne biesiadowanie i, i wspólne kobiece bycie w takiej sile, w takiej wspólnocie, bo o tym jest film.
Mhm.
On jest połączony z jakąś fikcją, z, z dokumentem też, czyli z historią grupy śpiewaczej Aleksandrowiacy.
Mhm. Mhm.
No i bardzo, bo my to rozumiemy, oglądamy ten film tu i rozumiemy go, czujemy. A jestem ciekawa właśnie, co widz z Warszawy, z zagranicy mógł wziąć z tej historii. Jak wy to czujecie, jakie macie feedbacki, jak, jak to ten film się wkomponował.
No to jeszcze jak mogę powiedzieć, to tutaj w Biłgoraju też z Łukaszem się zastanawialiśmy, czy, czy publiczność będzie otwarta na taką bardzo nowatorską formę hybrydową, no bo to jest i film dokumentalny, i fabuła, ale absolutnie ludzie wychodzili nawet spłakani niektórzy z kina, więc to była naprawdę jak największa nagroda.
Mhm. Mhm. Mhm.
A już pierwszy test, jak ludzie zagraniczni odbierają nasz film, był wtedy, kiedy szukaliśmy tak zwanego agenta sprzedaży. To jest osoba, która zajmuje się promocją filmu na festiwalach filmowych międzynarodowych.
Mhm.
I bez takiej osoby bardzo ciężko dostać się na takie prestiżowe.
Powiedzmy, że też pandemia trochę wam, e, prawda, spowolniła jakby życie tego filmu, jeśli można tak powiedzieć.
Mhm. Tak. Tak.
Mhm.
Tak, absolutnie. I, i udało nam się y, po kilku miesiącach pracy znaleźć fantastyczną kobietę z Paryża, Pascale Ramonda, która no, jest taką guru, jeżeli chodzi o, o reprezentowanie filmów na, na festiwalach filmowych.
Mhm.
Ma tutaj wtyki wszędzie, i w Cannes, i w Wenecji, i po prostu jest respektowana naprawdę na całym świecie.
Mhm.
I to nam otworzyło też wiele dróg, między innymi do nowych horyzontów.
Mhm. Mhm.
Mm.
Łukaszu, z czego ty jesteś, co, co chciałbyś tutaj wyeksponować z tej drogi waszego e, filmu?
To znaczy tak, no właśnie to był, to była Odyseja, to była Odyseja filmowa.
Mhm, tak. <laughs> Śledzę was na Facebooku, więc widzę, że rzeczywiście dużo tego było bardzo.
To nie był sprint, tak, to był absolutny maraton, a nie sprint i trzeba się to przygotować, jak chce się zrobić film, że to trochę potrwa, nawet parę dobrych lat. To normalne. Dlatego po tej pięknej, po tym pięknym pokazie specjalnym w Biłgoraju trochę o dzień i noc ucichło, bo żeśmy właśnie działali z tymi agentami sprzedaży, chcieliśmy się przebić tym filmem.
Mhm.
I pierwszym takim jakby kroplą, która drążyła tą skałę, był pokaz dla ludzi z przemysłu filmowego na festiwalu, Międzynarodowym Festiwalu Nowe Horyzonty we Wrocławiu, w sekcji tak zwanej Polish Days.
Mhm.
To jest sekcja filmowa, która pokazuje najciekawsze nowe produkcje z Polski w różnym stanie ukończenia, czyli w stanie developmentu, w produkcji i w stanie ukończonym. Nasz film był pokazywany jako ukończony przed programerami festiwali, przed dystrybutorami, przed stacjami telewizyjnymi, H B O, Netflix. I taki też pokaz około ilu? trzystu gości to było?
Tak, tak.
Na Polish, w ogóle na Horyzontach z industry.
Mhm. Chyba, chyba około trzystu.
Bardzo wielu. Mieliśmy szansę pokazać ten film. E, mieliśmy cudowny feedback, gdyż jest to uniwersalna historia, mimo że ona jest bardzo lokalna, jest bardzo stąd, bardzo roztoczańska, bardzo ziemi biłgorajskiej, to tematy, które porusza, temat bliskości kobiet, solidarności kobiet i poszukiwania bliskości w życiu każdego z nas, a także bliskości z naturą, to jest coś, co jest czytelne pod każdą szerokością geograficzną.
Mhm. Mhm.
E, następnym krokiem, i to już dużym krokiem, było zaprezentowanie tego filmu w Rydze. To była tak zwana światowa premiera. Światowa premiera, czyli pierwszy publiczny pokaz filmu.
Mhm.
Film dostał się do konkursu głównego, czyli to jest główna sekcja festiwalu w Rydze. To jest największe wydarzenie kulturalne, filmowe na Łotwie.
Mhm.
W konkursie głównym wziął udział tylko dziesięć tytułów i to był jedyny film z Polski, który się dostał. Dla nas to było bardzo duże, gdyż wiemy też już po takim doświadczeniu na dużym festiwalu, że bijemy się z wielomilionowymi produkcjami, bijemy się z bardzo dużymi nazwiskami, a bijemy się z instytutami filmowymi, którzy swoje po prostu filmy programerom reklamują, a tutaj y, zrobiony film z własnym sumptem, niskobudżetową, skromną produkcją, bardzo autorską, ktoś może powiedzieć, że hermetyczną, no bo dokument, fabuła, ja powiem, że nowatorską bardziej niż hermetyczną i wierzę, że jest uniwersalna i też tak była odebrana i udało się przebić.
Tak. Jesteście, tak, produkcją niskobudżetową, prawda? Mhm. Mhm. Mhm.
I była ta Ryga i może, nie wiem, może ty spróbujesz coś dodać, jak w Rydze ten film został odebrany.
Mhm.
Było niesamowicie. My z Łukaszem mamy dwa różne podejścia. Ja często widzę szklankę do połowy pustą, Łukasz do połowy pełną i się wypełniamy w ten sposób.
Tak.
Ja oczywiście byłam przestraszona i myślałam, że właśnie, że to jest film bardzo lokalny, że co Łotysze mogą w ogóle, dlaczego, dlaczego mieliby być zainteresowani takim tematem? Przecież mają swoje produkcje albo produkcje po prostu z jakichś innych krajów, wielkobudżetowe, milionowe,
Mhm.
Mhm.
Bo tylko przerwę ci, przepraszam, Kasiu, bo tam rzeczywiście są takie e, motywy bardzo, bardzo stąd, czyli ten biały śpiew, którego
lepiej wypromowane. Mhm. Tak, lokalne. Mhm.
Tak.
może w innych regionach nie znają, są te takie wróżby, ten wosk, który też jest bardzo stąd.
Tak.
I, i, i to też jest takie nasze, tak?
Mhm. Tak, absolutnie, ale zaskoczyłam się na plus, bo e, czekając na wyjście na scenę, żeby zaprezentować film, zobaczyliśmy, że cały Splendid Palace, bo to w ogóle wszystko odbywało się w przepięknym pałacu, była jedna z najpiękniejszych sal kinowych, jakie widziałam.
Tak, to wygląda jak opera.
Tak, jak opera i w ogóle tam po prostu cały korytarz się wypełnił ludźmi i to byli ludzie w różnym wieku, ale w większości młodzi, co mnie zaskoczyło, że okej, tutaj mamy y, panie w większości grające, które mają no sześćdziesiąt plus i młodzi ludzie, którzy są podekscytowani na ten film.
Mhm. Mhm.
Po filmie gromkie brawa, pełna sala, pełna
Mhm.
Wyprzedany to był, to był wyprzedany show.
sala, wy, wyprzedane bilety i też dyrektorka kreatywna, która przeprowadzała z nami Q and A po spotkaniu, uprzedzała nas, że Łotysze są bardziej zrezerwowani, oni mm, może będą się wstydzić, żeby zadawać pytania, część z nich na pewno wyjdzie tak, na, po filmie, także się nie przejmujcie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Zostali wszyscy i jak zadała pytanie, czy ktoś chciałby się czegoś dowiedzieć, to był las rąk.
Mhm.
To było niesamowite, ta rozmowa...
Dla twórcy jest to chyba bardzo ważny moment, tak?
Tak, tak, tak.
Ogromna nagroda, absolutnie.
Tak.
I ludzie po prostu mieli mnóstwo pytań, właśnie na przykład o nasze panie, jakie przekonaliśmy do tego, żeby one się tak otworzyły, żeby one były takie naturalne przed kamerą na przykład.
Mhm. Mhm.
Albo też o Wiedźmy Nawoje.
Tak, Sandra Korzeniak.
Tak, Sandra Korzeniak.
Tak, to jest magnetyczna e, rola, postać tego filmu, prawda?
Właśnie byli pod wrażeniem jej gry aktorskiej. <laughs> Mhm.
Jak, jak ja myślę o tym filmie, to widzę najpierw właśnie Nawoję, jak, jak jest taka Zamknięta, taka, no, nie dos-,
Każdy nerw na twarzy jej
Gra twarzą,
Tak, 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 tak,
chodzi.
tak. No.
tak, tak.
No, także co jeszcze, Łukasz?
Mhm.
No, naprawdę mnóstwo ludzi było pod wrażeniem, pytali się o te pieśni ludowe, o to, jak nam się pracowało na planie, jak udało nam się spalić tą stodołę.
Tak.
Tak, i byli też zachwyceni w ogóle grą ak- aktorską,
Mhm.
Mhm.
też młodych aktorek.
O tak, tak.
Mhm, tak.
Też podchodzili do nas ludzie i na przykład to też dużo dla mnie znaczyło, bo mimo iż to nie była wysokobudżetowa produkcja, ale to też z założenia, gdybyśmy nawet mieli miliony na to, to nie chcielibyśmy przeładować filmu efektami specjalnymi. I nie chcieliśmy pokazywać magii, że nagle, nagle, nie wiem, ktoś się będzie unosił w powietrzu, ktoś się zmieni w jakąś czarownicę na miotle i odleci, albo coś wybuchnie. To wszystko było takie bardzo naturalne, że to jest część życia i że ta tak. pierwiastek magiczny otacza nas w każdym momencie życia.
Tak, że co ma być tajemnicą, niech tajemnicą zostanie.
Dokładnie.
<laughs>
I, i nas właśnie ludzie zwrócili na to uwagę i, dlatego, i też dyrektorka artystyczna, która programowała ten film, czyli wybrała ten film, Sonora Broka, zwróciła uwagę, że ta magia to nie są jakieś wiedźmy, jakaś kurza łapka odcięta, coś, co by zaproponowała telewizja, tylko to są po prostu uduchowione jakby osoby, tajemne obrzędy, też bardzo zwyczajne, i, ale to nie znaczy, że one nie są wciąż,
Mhm. Mhm.
Istotne.
Tak, bo wy tego nie wymyśliliście,
nie mają siły wciąż.
Mhm.
prawda? No, no takie są tradycje tutaj w Biłgoraju.
Nie wymyśliliśmy tego. Tak.
Jeszcze są przecież osoby, nie wiem, na nie mówi się potocznie, nie wiem, czy to nie jest jakoś obraźliwe, babki, które leją wosk, więc może to jest siła też na pewno.
Tak. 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 I, i zwracali też uwagę Łotysze, że na przykład jak często w naszych czasach jesteśmy atakowani obrazami, jesteśmy bombardowani obrazami. Mamy, tak, mamy do czynienia z takimi bardzo, z takim gorącym medium, które łapie nas za gardło i dusi i mówi patrz tu, patrz tam, teraz muzyka, teraz dźwięk, teraz jakiś właśnie wybuch zrobiony w C G I-ach, a u nas w filmie
Przebodźcowani jesteśmy na pewno. Mhm. Jest oddech.
dokładnie i jest miejsce na to, i nam to też powiedzieli, że jeżeli jest piosenka tych pań z Rudy Solskiej czy z Aleksandrowa, to jest piosenka i my mamy moment, żeby posłuchać tej piosenki
Mhm. Mhm.
W całości,
w całości.
Tak.
tak.
Jeżeli pani Józia, dziewięćdziesięcioletnia zespołu Aleksandrowiacy, opowiada historię jakimś panu,
Że to jest w ogóle fantastyczne, że, że te panie śpiewają właśnie na tych festiwalach i na tych y, eventach związanych z filmem, że ten Biłgoraj, Biłgorajszczyzna tam jest dzięki wam.
tak, no właśnie, tak, absolutnie, bardzo, bardzo nam miło, zakochaliśmy się w miejscu, także cieszymy się, że też jakby jest tutaj to doceniane, prawda?
Myślę, że to jest duże. Mhm. Mhm. Tak, tak. I jeszcze powiedzmy o premierze warszawskiej, dobrze?
Tak. Mhm.
Bo to też był ważny moment i to jest też świeża sprawa, prawda?
Tak, to jest świeża sprawa.
Mhm.
To była już dla nas premiera polska.
Mhm.
No, to się odbyło piętnastego grudnia i to był absolutnie też magiczny wieczór.
E, dużo mniejszy, bo sala w kinie w Zamku Ujazdowskim jest bardziej taka kameralna, ale stworzyliśmy pewnego rodzaju magię, bo zaprosiliśmy na ten wieczór zespół Kosy.
Mhm.
To są dziewczyny z Wrocławia, które też y, zaśpiewały, wykonały y, utwory, które są śpiewane w naszym filmie, do których Naskuli Nares stworzył tą przestrzenną, piękną
Tak.
Mhm.
muzykę.
Plemienną.
I one po prostu przyjechały i rozwaliły system, zrobiły... Ludzie tam płakali, one nie miały, one miały, to było unplugged, one miały swoje instrumenty, jakieś takie mm, bębny etniczne, różne, nawet nie umiem tego nazwać.
Mhm. No, no bardzo jakoś spójne z tym, co, co
Tak.
Mhm.
zrobiliście w filmie też, prawda?
Tak, absolutnie.
Mhm.
I, i, i rozpoczęły w, właśnie ten wieczór takim krótkim koncertem. Każdy był już wprowadzony w ten piękny nastrój.
Mhm.
Wtedy zaczął się film. E, potem po filmie właśnie był taki skromny bankiet i było
Mhm.
Rozmowa z nami.
tak, rozmowa z nami, właśnie zapomniałam, też przeprowadzona przez Klarę, która właśnie prowadzi kino ujazdowskie.
Mhm. Mhm.
No i by, było pięknie. Też y, odbiór był niesamowity. Ludzie z Polski, ludzie z zagranicy też byli na tym
Mhm.
Tak.
pokazie i niesamowite było widzieć, jak ten film rezonuje, mimo tego, że jest właśnie, tak jak mówiliśmy, bardzo lokalny.
Mhm.
Tak.
Tak, ale też Łukasz powiedziałeś, że on jest uniwersalny i no nie chcę tego nazywać folklorem, ale taka no właśnie dusza miejsc, specyfika miejsc jest wszędzie.
Tak.
Nasza jest taka, ale no to jest jakieś lustro e, innych też miejsc.
Absolutnie. Tak.
A, a tak jak mówisz, też jesteśmy przebodźcowani i potrzebujemy tych korzeni. Tak myślę, że, że to tak ten film też jest odbierany. Mhm.
Ja taką wartość zobaczyłem na samym początku, jak zaczęliśmy w ogóle, jak Kasia wpadła na pomysł, żeby zrobić film o, o Roztoczu i o swoich, zmierzyć się z jakimiś takimi też może traumami z, z dzieciństwa, strachami.
Mhm. Mhm. Mhm.
Strachami, tak.
Tak, gdzieś się spotkać z tym, co,
I ja,
Mhm.
co kiedyś było straszne.
no właśnie, a teraz jest fascynujące i jest jakby częścią ciebie, prawda, w tym momencie.
Mhm. Mhm.
Tak.
Jesteś legity- legitymowaną wiedźmą.
No, Łukasz w jednym z wywiadów, w Wysokich Obcasach chyba to było, albo w Wyborczej,
Mhm.
Mhm.
powiedziałeś właśnie, że masz poczucie, że widzisz, że ten film zmienił Kasię.
Zmienił Kasię, zmienił mnie na pewno też.
Tak, tak. O to też chcę zapytać, bo o filmie opowiedzieliście, e, wspaniale odebrany, wspaniale, że ten Biłgoraj gdzieś tak się rozniósł po świecie, zaistniał.
Mhm. Mhm. Zaistniał.
No ale chcę zapytać teraz o was. Jak te prawie dwa lata no, was zmieniły, co ten film wam dał? To, że on jest, że został dobrze przyjęty, że to był dobry pomysł, możecie sobie teraz tak powiedzieć. Widzieliście go wiele razy w różnych odsłonach, z różną publicznością. No myślę, że to jednak jakoś wpływa na twórcę.
Mm. To jak ja mam powiedzieć, to y, przede wszystkim my narodziliśmy się jako duo reżyserskie.
Aha.
E, zaczęliśmy pracować i zobaczyliśmy, tak naprawdę Dzień i Noc był takim naszym pierwszym pełnometrażowym filmem.
Pierwszym.
Mhm.
W międzyczasie jeszcze kręciliśmy Chłopaki, dokument o, o zakładzie poprawczym u Łukasza w Łańcucie, mhm.
Mhm.
też współfinansowany przez P I S F, ale Dzień i Noc był pierwszy.
Jako duet.
Tak, jako duet.
Mhm.
I, i to było niesamowite, bo mm, poczuliśmy, jak jesteśmy silni, jak się uzupełniamy i doceniliśmy to, że każdy z nas jest inny i każdy wnosi coś innego.
Mhm.
Absolutnie tak.
Łukasz wnosi całą swoją przepiękną, głęboką wiedzę na temat filmoznawstwa.
Mhm.
On po prostu potrafi sypać z rękawa nazwami, tytułami, reżyserami, latami, a ja z kolei wnoszę całą moją wrażliwość i też y, to jest taka część, która być może w dzisiejszym świecie patriarchalnym jest troszkę spychana i nie jest doceniana.
Mhm. Mhm.
I ja przez ten film doceniłam się. I poczułam, że to, co mam w sobie, to, co przynoszę, to jest właśnie ta wrażliwość, też umiejętność rozmowy z drugim człowiekiem, podejście do człowieka i sprawienie, że on chce się otworzyć przed kamerą.
Tak. Mhm. Mhm.
Także to z mojej strony.
To jest wartość, prawda? Tak. I też myślę, że te, to, że ten film właśnie w takim czasie istnieje, kiedy właśnie trzeba zaznaczać ten głos kobiety, no to też jest bardzo, bardzo ważne i że ta wrażliwość jest dostrzegana i jej siła.
Tak.
Mm?
Tak. O tym też y, wspomnieli niektórzy recenzenci o współczesnej wymowie tego filmu, że mijają dekady, może nawet więcej, setki lat, a są momenty, kiedy kobiety wciąż muszą jakby stanąć razem i walczyć o swoje prawa, które są jakby pomniejszane regularnie każdego dnia na różnych polach funkcjonowania społecznego.
Mhm. Tak. Mhm. Mhm. I te, i te różne pokolenia tam w tym filmie. No ja bardzo cieszę się, i tu przechodzimy do tego ważnego momentu, <laughs> że niebawem e, będę mogła znów zobaczyć ten film, w zasadzie za tydzień <laughs> w Biłgorajskim Centrum Kultury, w naszym kinie od piątego lutego będzie film,
Trzeciego.
Trzeciego.
trzeciego, przepraszam, od trzeciego, piątku trzeciego lutego będzie prezentowany.
Piątek trzeciego.
No i, i, i tak, to obiecaliście, że będzie i jest film też tutaj w Biłgoraju.
Tak.
Tak, jesteśmy bardzo, bardzo szczęśliwi, bo
Mhm.
Wracamy, tak,
wracamy. Mhm.
Tak, tak, tak.
do miejsca, w którym się wszystko zaczęło. Zjecha- zjeździliśmy świat z filmem Dzień i Noc. Teraz wracamy na Lubelszczyznę, do Biłgoraja.
Mhm.
Po pokazach w Warszawie chcemy go w regularnej dystrybucji, najpierw w Biłgoraju, później oczywiście w innych miejscach na Lubelszczyźnie.
Mhm. Mhm. To jest Kraków, Lublin też planujecie, prawda?
Tak, oczywiście.
Mhm.
Tak, tak, tak. W całej Polsce.
Tak, Pomorze.
Mhm, tak.
<laughs> Tak.
W całej Polsce, ale właśnie Biłgoraj jest jednym z pierwszych miejsc po,
<laughs>
Mhm.
po Warszawie właśnie i mamy cały tydzień seansów dla młodych ludzi, dla, dla starszych ludzi, dla
Mhm. Mhm.
Tak, tak. No, no to
Każdego
Dla wszystkich.
myślę, że dla Biłgoraja to jest, no, bardzo ważny film, bo po pierwsze swoich sąsiadów, sąsiadki, sąsiadki głównie <laughs> można zobaczyć i siebie, i też gdzieś trochę tej historii, tej takiej obyczajowości roztoczańskiej wziąć.
z ulicy. Tak. Rozpoznawać lokacje.
Mhm.
Tak.
To, że
Tak, tak, tak.
Także, także naprawdę zapraszamy na film. Będą pokazy e, też dla szkół e, i dla liceów, ale to już dyrektorzy się sami umawiają z kinem, będą mieli swoje dojścia, a wieczorami są pokazy dla wszystkich.
Szkolne. Mhm. Mhm.
I wydaje mi się, że no, naprawdę warto, bo no, tego filmu nie będzie na Netflixie, więc to jest ten moment, kiedy można pójść do kina, zobaczyć w warunkach kinowych.
Mhm. Tak.
Mamy wspaniały dźwięk, wspaniały obraz.
Mhm.
Sprawdziliśmy go na pokazie <laughs> zamkniętym, tak,
Tak, taki profesjonalny, prawda?
absolutnie.
Mhm.
dwa lata temu.
Tak.
Jest naprawdę wspaniale, także zapraszamy, bo takich filmów nie ma. To jest naprawdę wyjątkowa produkcja zrobiona z potrzeby serca i myślę, że warto.
Tak. Mhm. Tak, ja też bardzo, bardzo serdecznie zapraszam. Myślę, że to dla wielu mieszkańców tylko sygnał, że, że jest i, i na pewno będą. Kiedy powstawał ten film, to mówiliście, że wróciliście z podróży światowej, byliście w Londynie, coś robiliście w wielkim, cywilizowanym <laughs> świecie i zapragnęliście właśnie tych korzeni tutaj roztoczańskich.
W Chinach. Tak.
I teraz jak jesteście ciągle w tych korzeniach, <laughs> to chcę zapytać, co wam chodzi po głowie? <laughs> Oczywiście jest Dzień i Noc, rozumiem, że to jest
No.
Tak.
ciągle po prostu tytuł bardzo dla was ważny, ale, ale tak twórczo, no myślę, że coś już kiełkuje w waszych głowach.
Mhm.
Możecie coś zdradzić?
Tak, mamy szereg projektów i wydaje mi się, że nie jesteśmy jakoś jedyni, bo z tego co wiem, zdecydowana większość twórców ma po prostu mnóstwo tych projektów i się zastanawia, który jest, na który jest dobry moment, żeby go teraz rozwijać.
Mm. Tak. Mhm.
Mamy ten Dzień i Noc, on żyje już własnym życiem.
Mhm.
Lada moment zaistnieje, trzymajmy kciuki, film Chłopaki, który zrobiliśmy równocześnie z Dzień i Noc, film opowiadający o roku z życia grupy chłopców zamkniętych w Młodzieżowym Ośrodku Wychowawczym
Tak. Mhm. Też z twojego domu, z twojego miasta.
z Łańcuta, z
Cuda.
Mhm. Mhm.
mojego rodzinnego miasta.
Mhm.
Dokument obserwacyjny czysty, rok życia dziewięciu chłopców, którzy są zamknięci na jednym korytarzu w kilku pokojach.
Mhm. Tak.
A, i na ten moment rozwijamy kilka projektów. Może nie wiem, czy jest to idealny moment, żeby o tym rozmawiać, ale to już będą teraz projekty, które będą bardziej miejskie.
Mhm. Aha, no właśnie, bo tego byłam ciekawa, czy to
Tak, tak.
No właśnie,
jest ta, ta układanka taka, prawda?
Aczkolwiek, aczkolwiek, aczkolwiek też chodzą nam pomysły. Myślę, że będziemy tak się wymieniać po prostu. Myślę, że wyjedziemy gdzieś do, w świat, czy też zmierzyć się z jakimś ciekawym nowym miejscem, z miastem, tam coś nakręcić, pozwolić, żeby też nas poturbowało to miasto, bo trzeba się czasem dać poturbować.
Mhm. Mhm.
I pewnie znowu będziemy chcieli wrócić na Roztocze i będzie moment, żeby kolejny zrobić film, może z epoki właśnie,
Mhm.
e, ja powiem ci,
o, o tej części Polski.
Mhm.
tak, ja powiem ci, Gabrysiu, że my mamy tak naprawdę z Łukaszem tyle pomysłów, że się śmiejemy, że tak do, do końca życia.
Tak.
<laughs> Że już, żeby, żeby nam się nowe nie
A
Tak, tak.
rodziły, bo już po prostu, żeby je wszystkie zrealizować i one są naprawdę y, różnorodne. To, co mogę obiecać, to, że będzie
różnorodne.
Tak.
różnorodnie, że każdy film będzie inny.
Różnorodne.
Nie wiem, już krytycy będą mogli oceniać, co je będzie łączyć, ale y, tak, mamy, teraz ciągnie nas bardzo do fabuły.
Mhm.
Do fabuły już, nie do hybrydy.
Mhm.
Dokument zrobiliśmy, teraz fabuła. W międzyczasie też robimy różne zlecenia, y, wiadomo, komercyjne,
Komercyjne, reklamy,
Tak, tak,
reklamowe.
coś, co
oczywiście.
Tak.
też jakby płaci rachunki czasami.
Tak.
Mhm, tak, I, ale to też nas bardzo cieszy, bo to jest jednak praca reżyserska.
<laughs> Mhm.
Ja też,
Tak, i warsztat, prawda?
Mhm.
Ciągle.
ja sobie też przypomniałem, że miałem okazję być parę lat temu w Krakowie.
Tak.
Chyba to było Muzeum Narodowe, na wystawie takiej bardzo zbiorczej prac i wszelkich jakichś pamiątek po Andrzeju Wajdzie.
Mhm.
Wiem, że była też bardzo piękna publikacja książkowa, to wszystko zostało fotografowane, opisane i w jednym z pomieszczeń był taki półtorametrowy stos scenariuszy, zeszyt na zeszycie, na zeszycie, na zeszycie.
Mhm.
I to były niezrealizowane scenariusze.
Mhm.
Pan Andrzej Wajda mnóstwo filmów, nie wiem, kilkadziesiąt, trzydzieści, czterdzieści pełnometrażowych, ileś sztuk teatralnych, przeróżnych innych jakby form ekspresji artystycznej yy, miał szansę stworzyć w swoim życiu, a to pół metra scenariuszy to było to, co jest niezrealizowane.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nie, absolutnie jakby nie porównujemy się, tylko że chciałbym zauważyć, że myślę, trzymajmy kciuki, że dane nam będzie jeszcze parę rzeczy zrobić, a pewnie absolutna większość pozostanie w formie
Tak. Mhm.
Tajemnicą.
szkiców, pomysłów, które może jakoś kiedyś ktoś też podejmie.
Mhm. Mhm. Ale to wszystko, wszystko pewnie jest po coś, prawda? Każdy, każdy szkic, każdy projekt jest jakąś ścieżką, etapem do, do kolejnego.
Absolutnie.
Ja bardzo serdecznie dziękuję, że jesteście, że opowiedzieliście jeszcze raz o tym filmie. Filmie świetnym, w którym jest Biłgoraj, są kobiety z Biłgoraja, jest historia biłgorajska, ale też jest wybitna aktorka Sandra Korzeniak. No nie będziemy już tutaj rozwijać, kto jest jeszcze wybitny, ale przecież muzyka i, i, i wiele innych aspektów tego filmu. Dzień i noc w biłgorajskim kinie, a dziś w rozmowie była Kasia Machałek i Łukasz Machowski, twórcy filmu Dzień i Noc. Bardzo serdecznie Wam dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dzięki.